Ulubiony widz? Kurwa. Proste, że Adamos Play.
Dankę? <laughs>
Fajnego klipa zrobi, miniaturkę ci zrobi, posiedzi na czacie, jak jeździsz. Chuj z tobą nie pogra, ale kurwa przynajmniej poogląda cię.
Bo, bo ma własne kurwa gry i obowiązki. <laughs>
Obowiązki, kurwa.
Wiem, poważnie to zabrzmiało.
Zawód syn i robienie shortów.
Losing time in sector three.
Kurwa, Adam P dwa.
Yellow flag in sector one. Yellow flag ahead, be careful.
Ale ten Bentley jest gównem do jazdy, ja pierdolę.
Well done, mate. Personal best. Lap invalidated.
Dobra, sorry, bo już zapomniałem. Za rzadko jeżdżę i za...
Jak to było z tym ściganiem? Kurwa, nie wiem. E, hamulec kurwa osiemset pięćdziesiąt stopni, ale opona się chłodzi, nie żeby coś.
Powodzenia.
Również.
Tak więc rozegrajmy to jak najlepiej, najlepiej też bez kolizji.
Mo- mądrze, mądrze.
Mądrze, mądrze to zrób.
Green light, green light, go, go, go.
Dobra, chyba cię puszczę. Ta, puszczę się.
Car on the left.
Ale teraz to nie ma co, ja jestem blokowany. O Jezu, czemu on go puszcza?
Jedź, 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 jedź.
Clear on the left.
Pod, Podolec to oddał bez walki w ogóle. Zauważyłeś się, no rzecz, nie doganialiśmy ich.
Ta.
Dziwne. A na Nurbie to kurwa dwie długości auta miałem nad nimi.
Ojej, ale rakieta.
Car on the left.
Ty, ale nie wyprzedzam go jakoś dużo, on ma chyba niskiego winga.
Yellow flag in sector three.
Clear on the left.
Czekaj, kurwa. Gościa miałem na wewnętrzne, a ty się za mną pchałeś.
No i...
Car on the left. Clear on the left.
O Jezu, wypadam już z zakrętów.
Warning for exceeding track limits.
O, już mam warning.
Też. Zgadza się.
Warning for exceeding track limits.
Warning! Straciłem czas!
Jadę po P trzy. Adamos Pay. <laughs> Za co mam zapłacić?
Za nowe D L C do G T A Online.
Plot twist, wszystkie były darmowe. Ej, zauważ, że Bania w ogóle nie jedzie.
Uuu. E, napisał na czasie przed wyścigiem, tam przed treningiem, że go w domu nie ma.
Ale unlucky.
A Szpaku zostanie na torze, zrobi sobie overlapa, nikt go nie będzie blokować. Bajka dla niego.
On mnie, wy-, on mnie wyprzedzi, czyli ja mogę iść potencjalnie P sześć, jeśli nikt nie odpierdoli z przodu.
Car on the left. Clear on the left. Yellow flag in sector three. Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right.
Kogut w formie jak coś. Zautlapowany jest. W sensie lapa w plecy.
Stop and go miał, widziałem.
No to wybierajcie. Astonem czy Nissanem potem robię trzydzieści dziewięć.
B M-ką.
Ty kurwa nie bądź jak te degeneraty kurwa z TikToka, co? Pytanie jest to albo to.
Final warning for exceeding track limits.
O, muszę się pilnować już.
Ja pierdolę, co tu się odpierdala, wypad! Wszyscy raz!
O, Nowozelandczyk. Raus.
Wypierdalać, no. Aha, pięknie, kurwa, co wy robicie?
Ty to mnie jeszcze może dogonić.
No, Podolec trzy sekundy, Orton pięć, no kurde, też trochę podgoniłem, fajnie. Może będą walczyć, chociaż pewnie Podolec puści.
Dobra, jak coś to mnie nie interesuje, co tam Szpaku robi teraz na torze, więc nie musicie mi pisać.
Dobra, i spierdalaj z tej drogi, co? O, dziękuję. Zasygnalizował i zjechał.
Aldona Marciniak dziewiętnasta, ja pierdolę.
No cóż, no chciałem chillowy sezon, no to będzie chillowy. No teraz nie jadę Paul Ricarda. No i jadę trzy wyścigi tylko.
Ile masz paliwa jeszcze?
dwadzieścia cztery litry.
Ja mam dwadzieścia sześć.
Clear on the right.
Kurwa, serio? Naprawdę?
Marciniak blokuje, Aldona Marciniak blokuje Podolca. Fajnie się bawi ten koleś. Wyjeba, wyjebał go, ja pierdolę!
Podolca?
Prawie go rozpierdolił, z ponad sekundę tutaj stracił. No, uważam, że do tej pory jadę najlepszy wyścig i tak e, w tej lidze. Nawet e, jeśli mam gorszą pozycję, bo już dwa razy byłem na P pięć.
Mimo i tak mi to wisi. Przejmowałbym się, jakbym Nissana wziął. To trochę szkoda by było. Też samemu nie pojechałem jakoś dobrze. jeden czterdzieści jeden prawie jadę teraz tempem. Trochę siara. Hm. Zwolnić i rozjebać Ortona?
Nie, <laughs> no nie.
Are you sure?
No, I am sure, bo
Siema Matrix za obserwkę. Siema.
po pierwsze to by było słabe, a, a po drugie co, no jest szybszy w tym wyścigu ode mnie. No domyślam się.
Tempo mam, tempo mam o pół sekundy wolniejsze średnio niż Ferrari zrobiłem. Na T dwa cztery osiem. Hmm. En, chujowo się tym będkiem jeździ.
Excellent job, mate. P two. Bring it back to the pit safely.
No i proszę bardzo. P sześć.
Zjechał to P pięć.
Ej, czemu? Ej, Szpaku nie dojechał tego.
No zjechał do pitu.
Czyli P pięć. No to super.
Trzeba się cieszyć z każdego wyniku. Kurwa, nikt bączków nie kręci. Dawaj Adam, masz B M K. Ja pierdolę, jak blisko siebie jesteśmy. <laughs> Nie.
Ale blisko już.
Teraz się jebniemy. Nie.
<laughs>
Może teraz? Nie. Mo- Dobra, teraz, teraz.
I następne. Teraz.
Kurwa, jak blisko. Dobra, teraz. O, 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 blisko było, już było blisko.
<laughs> No kurwa.
Teraz? Nie, ja trochę szybciej jadę. Na którym biegu driftujesz?
Na pierwszym.
A to ja na trzecim.
Wow.